Hej, z tej strony Oliwia i witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Zapraszam Was na filmik What is on my phone, czyli co jest na moim telefonie. Ja tu mam mój telefon i dzisiaj Wam pokażę, co na nim jest. Ja mam takiego case'a, którego Wam pokazywałam w filmiku, w wigilijnym filmiku. Hej, z tej strony Oliwia, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Zapraszam Was na filmik What is on my phone, czyli co jest na moim telefonie. Ja mam takiego różowego case'a, którego Wam pokazywałam we vlogmasie bodajże 24. No i co? To jest długo... Hej, z tej strony Oliwia, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Zapraszam Was na filmik What is on my phone, czyli co jest na moim telefonie, czyli długo wyczekiwanym przez Was filmiku na tym kanale. Filmiku na moim kanale zapraszam Was na długo wyczekiwany przez Was filmik, dlatego że prosiliście mnie na Instagramie, żebym nagrała taki filmik, a mianowicie What is on my phone, czyli co jest na moim telefonie. Ja mam case'a takiego, którego Wam już pokazywałam we vlogmasie 24. Mam różowego case'a. No i co? Ja sobie włączę. No i pierwsza rzecz chyba od razu to jest moja tapeta wyjściowa. Mam tutaj swojego ulubionego wokalistę i wokalistkę z koncertu, na którym byłam rok temu. Okej, dobra. No i co? <laughs> Na pierwszej tablicy. O, nie śmiejcie. No i od razu po odblokowaniu wyświetla się moja cudowna tapeta Joeya z Friendsów, dlatego że uwielbiam serial Friends. Mogę oglądać nie wiadomo ile razy. Kocham ten serial, a jeden z moich ulubionych bohaterów właśnie jest Joey, więc postanowiłam, że sobie po prostu go ustawię na tapetę. No i co? Tu mam wszystkie moje, słuchajcie, takie, wiecie, podstawowe aplikacje, które mi są tam gdzieś najbardziej potrzebne i powiem Wam szczerze, że tak jak zawsze mam iPhone i to jest mój trzeci albo czwarty model iPhone, zawsze mam ten sam układ, dlatego że jestem już do tego przyzwyczajona i po prostu mi jest dużo, dużo łatwiej korzystać z tego telefonu, jak już mam naprawdę na trzecim czy którymś tam modelu ten sam układ aplikacji. No i tu mam w prawym górnym, lewym górnym rogu mam maila, na którym mam waszego maila, którego Wam zawsze podaję w opisie, więc koniecznie wbijajcie. Staram się odpisywać na wasze wszystkie wiadomości, które do mnie piszecie na maila, czy na Instagramie w direct message, czy na Snapie, bo czasami też zdarza się, że ktoś do mnie pisze na Snapie, więc piszcie, ja staram się odpisywać na bieżąco na wasze maile. No i potem od razu jest, słuchajcie, kalendarz, z którego strasznie rzadko korzystam. Korzystam tylko jeśli mam na przykład ortodontę, okulistę i wtedy po prostu sobie to zapisuję w notatkach. Mam go też połączonego z Facebookiem, bo czasami po prostu mi się wyświetlają urodziny ludzi, których mam na Facebooku, bo była taka opcja, jak na początku była uruchamianie telefonu, że można było sobie podłączyć pod Facebooka i po prostu będą ci się wyświetlać wszystkie, wszystkie, wszystkie daty, które są na Facebooku też na tym kalendarzu. No i potem mam, słuchajcie, zdjęcia. Tu mam akurat screenshota, ale nie będę Wam pokazywać wszystkich zdjęć, bo tam są po prostu zdjęcia osób, których nie mogę pokazywać niestety na YouTube i po prostu nie chcą być pokazywane, więc Wam nie pokażę.
Muszę włączyć tryb samolotowy, bo cały czas coś do mnie pisze i no. Dobra, no i tutaj mamy, słuchajcie, pokażę Wam oczywiście Friends, mam tu parę tapet, które sobie ustawiam na tapety. Tu mam jakieś jeszcze od Was materiały, filmy. Oczywiście mam strasznie dużo pomysłów na paznokcie, bo uwielbiam. No i potem co? Kolejna aplikacja to jest aparat, który chyba Wam nie muszę pokazywać. Potem mapy. Z map też strasznie rzadko korzystam. Tylko korzystam na przykład, jeśli nie wiem, gdzie iść, ja jestem sama, nie mam moich rodziców, wtedy po prostu korzystam z map. No i potem budzik. I muszę Wam pokazać, popatrzcie, ile ja mam budzików. Ja mam tak strasznie dużo budzików. I to, słuchajcie, są takie typowo budziki, wiecie, na przykład zamontować vloga, coś takiego, że ja na przykład nie zapomniała czegoś, na przykład zeszyt z maty ogarnąć, bo czasami niektórzy po prostu zapominam, bo mam tego tyle, że zapominam, a dla mnie takie, wiecie, organizery nie są dobre, bo ja potem, wiecie, mieszam się w tym, a w telefonie mi zadzwoni ten budzik, ja będę wiedziała i po prostu sobie to zrobię. Tu mam w ogóle bedtime, który muszę włączyć, bo jutro jest szkoła i się tak nie jestem szczęśliwa z tego. Nie chcę tak iść do szkoły. Tak mi te ferie szybko minęły. No dobra. No i tu mam jeszcze, słuchajcie, zegary świata, World Clock. Wszystkie, wiecie, takie kraje, które mnie interesują, które są moje ulubione, które chcę zwiedzić, w których byłam, albo ktoś z moich znajomych jest i po prostu chcę z nim mieć kontakt i po prostu nie chcę go, wiecie, napisać mu coś o drugiej, jak u mnie na przykład jest jakaś wczesna godzina i nie chcę go wtedy obudzić. No i co? Notatki. Notatki mam, mogę chyba pokazać. O. Mam tutaj pomysły na filmy, mam tutaj jakieś fajne cytaty, które mi się podobają. Czasami na przykład sobie po prostu piszę pierw opis pod zdjęcie na Instagramie i dopiero potem wklejam, wkopiuję. Więc mam dużo tych notatek, jak widzicie, na przykład tu mam jakieś sprawdziany, czyli jakieś notatki do sprawdzianów, bo to zawsze mam jednak pod ręką i to zawsze fajne. Fajna opcja. No i kolejna aplikacja to są, słuchajcie, Reminders, czyli przypomnienia. Tej aplikacji prawie w ogóle nie korzystam, ta aplikacja mnie tak strasznie wkurza, ale nie mogę jej usunąć, bo to jest aplikacja iPhone'owa i musi po prostu być, ale jej nie lubię i najmniej chyba nie wszystkich tych tutaj aplikacji korzystam, prawie w ogóle na nią nie wchodzę. No i potem jest Health, czyli zdrowie. Tu mam wszystkie, słuchajcie, kroki, wszystko, ale po nowej aktualizacji, która się zrobiła, kompletnie nie ogarniam tej aplikacji. I teraz dla mnie to jest tak strasznie dziwne, że nie korzystam. Na przykład kiedyś korzystałam, żeby sprawdzić, ile kroków zrobiłam, to teraz bardzo rzadko z niej korzystam, bo jeszcze, słuchajcie, się nie ogarnęłam po tej nowej aktualizacji. No i potem kolejna aplikacja, czyli iTunes Store, który Wam mówiłam, że bardzo rzadko go używam, dlatego że używam dużo więcej Spotify'a. Kiedyś tam go używałam, ale to też było tak rzadko, że to jest po prostu. No i mam tu, słuchajcie, App Store, Settings, czyli ustawienia, giełda, Stock, z której też rzadko używam i po prostu kompletnie mi jest niepotrzebna, i Home, i z Shazam. Słuchajcie, z Shazam to jest moja ulubiona aplikacja, tylko czasami na przykład jak usłyszę fajną nutę w radiu i od razu mam, słuchajcie, takie skojarzenie, że wiecie, to jest pod mój film, że to będzie super na vlogu, to właśnie włączam z Shazama, tutaj przytrzymujesz i tutaj ci słucha. To jest, słuchajcie, dostępne na wszystkich, na Androidach, na nie Androidach, więc możecie naprawdę sobie to pobrać, polecam wam tę aplikację. No i ona wam wysłuchuje i wam wysłuchuje, słuchacie tego nutki, które dacie, przykładacie do załóżmy radio telefonu i Wam to po prostu wyszukuję nutę. Ja tu mam bibliotekę i tu jest wszystko, słuchajcie, prawie wszystkie takie, które mi się podobały i które Wam tam gdzieś dałam do vlogu. Jak widzicie, do vlogmasów jest chyba najwięcej, bo ja december 2019, czyli okres vlogmasów i wtedy po prostu tu jest najwięcej tych nut. No, do vlogmasu specjalnie. No i potem kolejny ekran. Ja wiem, że ja na tym ekranie mogłabym jeszcze więcej zmieścić, ale jak miałam mniejszy model telefonu, to po prostu, wiecie, mieściło mi się to i to już był koniec. A jak Wam mówiłam, jestem już po prostu przyzwyczajona i wolę tak to zostawić, jak było w wcześniejszych modelach telefonu. No i potem mam, słuchajcie, Waleta. Walet, słuchajcie, to też była aplikacja, której bardzo rzadko używałam, ale jak ktoś widział wczorajszego vloga z gór, czyli dla Was to będzie przedwczorajszy vlog, czyli vlog z soboty, to wiecie, że ta aplikacja mi uratowała życie i uratowała mi tyłek. I teraz, słuchajcie, z niej korzystam. Teraz to mam po prostu, wiecie, na czarną godzinę zapisane. Nie będę Wam pokazywać, bo tam mam, wiecie, dane i w ogóle wszystko, ale to jest aplikacja, która naprawdę teraz uratowała mi dużo, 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 dużo razy tyłek i wiem, że telefon czasem naprawdę może pomóc. No i potem mam kalkulator, z którego bardzo często korzystam, w szczególności, wiecie, jak robię zadanie domowe i mi się nie chce tego wszystkiego liczyć, co prawda sobie na kalkulatorze. No i mam potem książki. Słuchajcie, i nie zgadniecie, ale ja używam tych książek czasami. Na przykład tu mam jakieś książki, które, na przykład mam budowę atomu, bo ostatnio tam coś potrzebowałam. Ostatnio chciałam sobie właśnie przeczytać I Will Be There For You. Chciałam sobie przeczytać, jaka to książka, czy fajne to jest. I właśnie to po to użyłam, mi się strasznie to spodobało, potem kupiłam tę książkę, więc wam polecam. No i co, no tu mam Quo Vadis, super, co nie? <laughs> Rzadko przeczytałam, ale no. Potem mam FaceTime'a, z którego rzadko, rzadko korzystam, ale na przykład jeśli chcę z kimś pogadać, wiecie, przez kamerkę, bo ktoś na przykład jest daleko, coś mi chce pokazać, to z tej aplikacji korzystam. No i mam Music i tak jak iTunes Store mogłabym to usunąć, ale iPhone mi nie pozwala, bo to jest aplikacja iPhone'owa, ale prawie w ogóle z tego nie korzystam. No i tak, tutaj nie będę Wam mówić tej aplikacji, bo prawie w ogóle z tej aplikacji nie korzystam. I tu mam nawet, słuchajcie, kontakty, a z kontaktów w ogóle nie korzystam, bo korzystam tylko z telefonu, którego mam na dole. Zaraz Wam też powiem, co na pasku jest, bo ominęłam go. I w ogóle nie korzystam, bo tu mam, wiecie, wszystko fajnie. No i tyle. No i potem, słuchajcie, mam YouTube'a, czyli wszystko, co mi tu jest potrzebne, włączę na chwilę. Czyli mój kanał. Zaraz wam, zapraszam. O. Mój kanał. I najbardziej, to słuchajcie, od jakiegoś czasu to prawie w ogóle nie oglądam YouTube'a. Jak kiedyś oglądałam strasznie dużo, to teraz strasznie rzadko go oglądam. No ale tak, dobra, no wyłączę to, żeby nam tutaj nikt nie przeszkadzał. No i potem mam Facebooka, którego wam nie będę pokazywać. I słuchajcie, nie mam jeszcze konta na Kwaśnej Czekoladce na Facebooku, ale może kiedyś założę. Napiszcie mi, czy chcecie, żebym założyła konto na Facebooku z Kwaśnej Czekoladki. No a ja założę. No i potem mam WhatsAppa. Nie piszę tam z wieloma osobami, piszę tam tylko z moimi babciami, bo one mają WhatsAppa. I po prostu lubię, jak tam z nimi piszę. Potem mam Pinteresta, czyli moje wszystkie inspiracje do paznokci, do filmów, do wszystkiego. Potem mam Spotify'a, którego Wam pokażę. Aha.
Trzeba włączyć, dobra. No i tutaj, słuchajcie, mam, słuchajcie, Krainę Lodu. Kto widział we vloga też właśnie z soboty, to tam właśnie była ścieżka z Krainy Lodu, bo tak mi się spodobało. I po prostu ją tutaj mam. Tu mam wszystkie po prostu moje ukochane muzyki, które słucham, polubione, wszystko. Więc to jest taki mój must have, słuchajcie, bez którego bym nie dała rady. Ja idę, słuchajcie, na autobus, w autobusie i słucham po prostu muzyki i playlisty na Spotify'u. Potem mam Endomondo, którego teraz w ogóle nie korzystam, ale korzystałam go bardzo często latem, kiedy jeździłam na rolkach, czy uprawiałam jakikolwiek sport i po prostu tam sobie to zapisywałam wszystko. No, jak widzicie, tu mam na przykład tylko wakacje, bo teraz z tego rzadko korzystam. Ostatnio gdzieś tam byłam i to jest po prostu jeden mój cel w grudniu i to jest koniec, a tak to teraz w ogóle z tego nie użytkuję. Ale jak zacznie się ciepło, wakacje i będę mogła jeździć, to znowu zacznę z tej aplikacji korzystać. Potem mam SpeakU, czyli to jest aplikacja do angielskiego. I tam po prostu się uczę. Potem jest Duolingo, które też Wam mówiłam, Back to School, więc sobie koniecznie też zobaczcie. Ja z tych aplikacji dwóch bardzo, bardzo często korzystam. Właśnie zaraz muszę też zrobić <laughs> Duolingo. Widzicie, ja mam... Dobra. I co? Kolejna aplikacja to jest Player, z którego teraz prawie w ogóle nie korzystam. Jak kiedyś korzystałam, to teraz w ogóle nie korzystam, bo tam <laughs> prawie nic nie ma, wiecie. Więcej dużo, tam jest wszystko, wiecie, płatne, nic nie można zobaczyć, są reklamy i w ogóle. I na przykład ostatnio ogarnęłam, że dużo właśnie rzeczy jest na YouTube. Nie ma ich, znaczy są na Playerze, trzeba zapłacić, a na YouTube są bez reklam, bez niczego i nie trzeba zapłacić. Potem mam aplikację Flo. To jest aplikacja, słuchajcie, mierząca dni do miesiączki, ale nie będę Wam jej pokazywać. No, tu mamy jakąś, słuchajcie, grę, tu mamy WoW. W tą grę też grałam bardzo dużo wakacje. Naprawdę fajna gra. Teraz już bardzo rzadko w nią gram. Pamiętam, że w ogóle wszyscy umieliśmy w domu grać w tą grę, bo ona była tak super. Potem mam aplikację Jak Dojadę. Czyli wszystkie moje, słuchajcie, przystanki, linie autobusowe, które są mi potrzebne, bo na przykład jestem sobie w domu, a ja jednak, wiecie, bardziej wolę korzystać z tej aplikacji niż na przykład z rozkładów jazdy, bo to dla mnie jest dużo lepsze, bo od razu mi się wyświetla. Od razu mi się wyświetla, wiecie, <laughs> Boże, nie wiem, wyświetlają mi się wszystkie autobusy, które mi tam pojadą, które są i w ogóle.
Wzięłam jakieś, słuchajcie, przypadkowe przystanki autobusowe. Wzięłam jakieś przypadkowe, bo chcę wam po prostu pokazać, jak to wygląda. I popatrzcie, fajnie tu jest, bo nam też wyświetlają, jakie autobusy tam jadą, ile tam jedziemy minut. Co jest fajne, mimo że paręnaście razy mnie zawiodła, co wiecie, ale i tak ją lubię, jest fajna. No i potem, słuchajcie, jest najlepszy taki, wiecie, moja w telefonie, dlatego że to jest Instagram, Snapchat i wszystkie te moje, wiecie, ulubione aplikacje. A moją ulubioną aplikacją ostatnio jest Instagram. Oczywiście zapraszam Was na Instagrama Kwaśnej Czekoladki, bo tam się dużo, dużo dzieje. Ostatnio właśnie wrzuciłam parę zdjęć z wyjazdu, więc bardzo, bardzo, bardzo go lubię. Potem mam, słuchajcie, Snapchata i Bitmoji. Zapraszam Was na Snapchata Kwaśnej Czekoladki, którego Wam oczywiście napiszę na dole w opisie. Tam też czas rzadko wrzucam, ale dużo bardziej jak mam tak nagrywać na Snapie niż na Instagramie. Nie wiem dlaczego, ale jakoś tak po prostu bardziej, bardziej wolę. No więc zapraszam Was też na Instagrama Kwaśnej Czekoladki. Tu Wam, słuchajcie, mam wszystkie programy do obróbek zdjęć, wszystkie aplikacje, którymi obrabiam zdjęcia, którymi tam gdzieś robię miniaturki, intra i takie tam rzeczy. No i to są takie tam gdzieś te pierwsze dwa rzędy. Potem mam aplikację do Maka i do Żabki. Mimo że w McDonaldzie bardzo rzadko jem, ale mam tą aplikację. Jest mi potrzebna, wiecie, czasami jak gdzieś pójdę zjeść lody czy coś, tutaj po prostu z niej korzystam, dlatego że z Maka chyba tylko jem lody i szejki. No i potem mam, słuchajcie, ubranka, czyli wszystkie aplikacje ubraniowe, czyli Shein, który ostatnio bardzo polubiłam. Mam Rossmanna, mam Les, mojego też Lesa, to wam pokażę. Jak już tutaj jestem, to wam go po prostu pokażę. Aha, mnie wybiło. Dobra, to wam nie pokażę. Ale wam wpiszę na dole moją nazwę do Les. Tu mam Empika, tu mam Adidasa, tu mam, wiecie, takie wszystkie podstawowe, których potrzebuję. A później mam jeszcze, słuchajcie, Stradivarius, H&M, Bershka. To są takie moje trzy ulubione sklepy i tam po prostu zawsze zamawiam ubrania czy coś na tych trzech aplikacjach, bo to jest jednak potrzebne. Potem mam, słuchajcie, podróże, mam tutaj Google Maps. Mam te Google, te mapy iPhone'owe, ale w tych Google Maps jest fajne, że tam po prostu Ci notuje miejsca, co bardzo lubię, co jest bardzo fajne. Mam Booking, dlatego że czasami rzadko, ale rezerwuję sobie jakieś hotele czy coś, to ja po prostu je sprawdzam. I wizytę. Co to jest wizytę? Bo może dużo Was się zastanawiać. To są miejsca, które odwiedziłam i tutaj po prostu sobie zaznaczam te miejsca na mapie. I tutaj mam miejsca, które bym chciała odwiedzić, które chcę odwiedzić, których byłam, których jestem i to jest też bardzo, bardzo fajne. Potem mam SK, czyli rezerwowanie lotów, oglądanie, rzadko rezerwuję, ale często oglądam loty. No i potem mam, słuchajcie, same quizy, rzadko to robię, ale czasami po prostu sobie wejdę i zrobię parę quizów, ale to jest naprawdę rzadkość. Potem mam Tam z YouTube'a takie podstawowe rzeczy, które muszę sobie na przykład sprawdzić. No i potem najlepsze to jest mamy taki jeden z folderów, czyli rozrywka, entertainment. Tu mam Netflixa, WP Pocztę, dlatego że mam też mail na poczcie z Kwaśnej Czekoladki, którego Wam też podlinkuję na dole, tylko że mam dwa maile z Kwaśnej Czekoladki, dlatego że YouTube'a mam podpiętego pod innego maila, takiego mojego prywatnego, a maila dla Was, dla Kwaśnej Czekoladki zrobiłam sobie na WPC. Brain Out to są takie, wiecie, quizy na myślenie, które Wam polecam pobrać, pokażę Wam może, o. Ostatnio jakoś znalazłam, jakoś to robiłam i to jest mega fajne. Naprawdę, czasami naprawdę trzeba mocno pomyśleć. O, i rozwiązujcie taki na przykład quiz. No dobra. Face Up to są, słuchajcie, zmienianie twarzy, żeby tam możecie zobaczyć, jak będziecie wyglądać za 30 lat, jak wyglądaliście 20 lat wcześniej, czy 15, no. WP i WP. I mam Netflixa, którego po prostu uwielbiam. I wiecie, jak gdziekolwiek jestem, a mi się nie chce iść po komputer, to korzystam po prostu z Netflixa. I tu mam po prostu wszystkie moje ukochane seriale. Ja uwielbiam oglądać seriale, ja mogę oglądać o każdej porze dnia i nocy serial. No i potem mam tutaj znowu ten folder, który wam chyba już pokazywałam. No i potem mam, słuchajcie, szkołę, mam tutaj Diki, dlatego że ja nie używam tłumacza, bo dla mnie to jest, bo tam to wiecie, źle tłumaczy, tam są, tłumaczy ci to, wiecie, jak są dajesz duże zdania mu, to on się gubi w tym, a więc korzystam z Diki, wolę po jedynczym tłumaczu, wiecie, wszystko fajnie, fajnie, niż tak po tłumaczu źle. No i dziennik, czyli aplikacja szkolna, której wam nie będę pokazywać. No i potem mam, no i tu mam, słuchajcie, motywację, to jest moja ostatnia ulubiona aplikacja. Ona zawsze mi tak pomaga, wiecie, jak mam jakiegoś doła czy coś, sobie po prostu czytam i to jest super sprawa. Tu mam potem jakieś gry. Tu mam Word Quiz, nie wiem, no. Więc mam teraz takie, wiecie, wszystkie różne aplikacje. Tu mam YouTube Studio, czyli aplikację YouTube'ową, na której mogę zobaczyć statystyki, dane i wszystko. Potem mam OLX-a i to jest koniec. A, i jeszcze wam nie powiedziałam o tym moim pasku na dole, czyli o moim telefonie, wiadomościach i Messengerze i Safari. Z Safari korzystam często, bo wiecie, coś tam sprawdzić, bo w ogóle chcę wam pokazać, ile ja mam rzeczy pootwieranych. Wiem, że to jest złe i wiem, że to baterię użytkuje, ale ja jak tego nie będę, to ja po prostu, wiecie, zapomnę. A tam mam dużo dla was też inspiracji na filmy. Ja muszę, słuchajcie, ustawiać historię. To jest taka moja nerwica, że jak ja mam historię, to wtedy mnie to strasznie wkurza. No i tu mam telefon i tak jak wam powiedziałam, muszę zamazać te kontakty. Tutaj popatrzcie, widzicie, tu mam wszystkie kontakty, tu mam wszystkie odebrane, nieodebrane. I dla mnie to jest dużo lepsze niż ta aplikacja kontaktów, którą mam tutaj. Ja z niej prawie w ogóle nie korzystam. W ogóle nie korzystam, rzadko, chyba nigdy z niej nie użytkowałam. I to jest tylko tyle.
No, mogłabym ją usunąć, ale się nie da. No i potem mam wiadomości, które wam nie pokażę, nie mogę pokazać. Ja mam strasznie dużo nieprzeczytanych wiadomości, wiem, wiem, wiem. I potem mam Messengera, którego też lubię, bo to jest mój taki, wiecie, jeden z lepszych kontaktów ze znajomymi. Też mam kontakt na Snapie, ale na Messengerze mam dużo, dużo większy. No i jeszcze, słuchajcie, zapomniałam o jednej rzeczy, bo rzadko też z tego właśnie korzystam, że jak przesunę sobie, słuchajcie, ekran w lewo, to tu mam wszystkie takie podstawowe rzeczy, które mi są potrzebne, czyli na przykład tu mam moje budziki, tu mam moje ulubione kontakty, tu mam Snapa, mam pogodę i mam wyłączony, słuchajcie, czas przed ekranem, dlatego że mnie przerażał, jaki bym miała wysoki czas przed ekranem. No i co? To jest chyba wszystko, co jest na moim telefonie. Mam nadzieję, że taki filmik Wam się spodobał, że miło spędziliście ze mną czas, że trochę się czegoś dowiedzieliście, że dałam Wam może jakąś inspirację, że może jakieś nowe aplikacje poznaliście dzięki mnie. No i co, widzimy się już w kolejnym filmiku. Do zobaczenia.
Pa!